Ej, opowiem wam. Ostatnio codziennie opowiadam wam, czego słuchałem do snu, bo dużo ostatnio słucham opowiadań grozy. I zaraz wam powiem autorkę, którą słuchałem ostatnio. Agnieszka Pilecka, słuchajcie, napisała opowiadanie z gatunku makabry, groteski, która się nazywa Zmywarka. I rozjebało mnie to opowiadanie, za przeproszeniem, to wam opowiem o nim, bo może <laughs> się wam spodoba koncept. <laughs> Ostatnio jest kącik, słuchajcie, literacki. Opowiadam o wszystkim, co konsumuję każdego dnia. Jak lubisz makabrę, to są anime horrory, dla mnie to jest too much. Ja nie lubię właśnie wizualnych horrorów. Ja bardzo lubię czytać horrory, czytać jakieś creepypasty, czytać opowiadania, czytać jakieś rzeczy grozy, ale nie lubię oglądać, nie lubię gore, nie lubię jumpscarów, ale dobra, to opowiem wam tą zmywarkę. Jakie opowiadanie przesłuchałem, bo wstrząsnęło mną. Opowiem wam koncept, bo to jest opowiadanie na 15 minut. Znaczy, ja będę opowiadał szybciej, ale opowiadanie całe trwa z 15 minut. Wyobraźcie sobie gościa, który normalnie ma rodzinkę, żonę i dzieci, a i kupują sobie zmywarkę. I ta zmywarka, kto by pomyślał, zmywa. No po prostu taki cud techniki, który sprawia, że nie muszą myć ręcznie. Wspaniała sprawa. I co się natomiast dzieje? Używają sobie tej zmywarki przez parę lat, bez żadnego problemu, ale zaczyna coraz gorzej czyścić naczynia. No i też pewnego dnia gościu wstaje sobie w nocy, idzie do kuchni nalać sobie wody, patrzy, a pod zmywarką pojawia się kałuża krwi. Przeciera oczy, mówi, nie no, jest niemożliwe, co by tu robiła kałuża krwi? Czemu krew kapie ze zmywarki? Chyba mi się śni, albo już lunatykuje. Wraca do łóżka. Zresztą rano budzi się, patrzy, idzie do kuchni, jak tylko wstaje i mówi, no nie ma plamy krwi, czyli serio mi się musiało przyśnić. Zwłaszcza, że tam zapytał, czy widzieli coś dziwnego i żonę, i dzieci, i wszyscy mówią, że nie, że o co chodzi. Tak więc stwierdził, dobra, coś miałem jakieś zwidy. Następnego dnia powtarza się sytuacja, plama krwi jest wręcz większa, ale gość mówi, dobra, no coś mam po prostu z głową, może zobaczę rano, rano znowu nic, czyli wszystko zostało, no musiało być wytworem jego wyobraźni. Sytuacja się powtarza parokrotnie i stwierdzi w pewnym momencie, że to jest już naprawdę dziwne. No dobra, rozejrzę się po kuchni, żeby po prostu swoją ciekawość zaspokoić. I gościu sięga pod zlew i tam znajduje szmatkę, która, no, jeszcze widać, że tą szmatką ktoś wycierał krew.
Czyli to nie mogło mu się przyśnić. Czyli naprawdę musiało się to wydarzyć. No ale dobrze. Jeszcze nic z tym nie robi. No bo tak na dobrą sprawę nic takiego szkodliwego się jeszcze nie wydarzyło. Gościu normalnie, jest weekend, więc gościu bierze żonę, bierze dzieci, zabiera ich na plac zabaw. Nagle jego synek, no jakoś grając w piłkę sobie zrobił krzywdę, zrobił sobie jakąś ranę, więc stwierdzili, dobra, wracamy się do domu, trzeba opatrzyć twoją ranę, bo się wywróciłeś bardzo niefortunnie, synku, no dawaj. No i wracają do domu. Gość sobie myśli, no fajnie, no ostatnio kupowałem sobie bandaże i dobrze, że się przydadzą od razu. Gość zagląda do kabinetki z rzeczami typu bandaże i inne duperele, a tam, co się dzieje? Jest opakowanie bandaży, ale puste. Dzwoni do żony, mówi, tam nie wiem, Mariola, gdzie są bandaże? Co się stało z bandażami? A mówi, jakie bandaże? No srakie, no gdzie są bandaże? Co się kupowałem ostatnio? Nie ma. Żona nie wie, co się stało z bandażami. On przysiągłby, że dopiero co kupił. Więc <laughs> no nie wiadomo. Poszedł po nowe. Odpalił krowę i kurczaka dzieciakowi i poszedł kupić nowe bandaże. Wraca, opatruje ranę syna, no i co? No i w sumie nic się nie dzieje, żaden problem. No i tak nic sobie z tym na razie nie robi, ale tak zastanawia się cały czas, ciekawe co z tymi bandażami. Następnego dnia patrzy i zmywarka w ogóle przestała działać. To znaczy patrzy do środka, zagląda, a tam nawet kostka. Swoją drogą ostatnimi dniami, gdy wkładał kostkę do zmywarki, to coraz mniej jej ubywało. Że normalnie, gdy działała zmywarka, to cały czas kostka no znikała tak jak powinna, w całości. Ostatnimi dni, gdy coraz gorzej zaczynała działać zmywarka, to tym razem po pierwsze w ogóle nie wyczyściły się naczynia, a po drugie zupełnie nic się nie stało z kostką. W całości nadal była w zmywarce. Tak jakby zupełnie nie zdziałała zmywarka. Więc gościu spóźnia się do pracy, bo musi umyć ręcznie naczynia. Wkurzony. Więc <laughs>
Sold something while you were gone.
gdy tylko jest po pracy, natychmiast umawia się do serwisu naprawy zmywarki. Przyjeżdża tam przez całe miasto i gościu mu mówi po usłyszeniu historii, chociaż oczywiście pominął tutaj bohater wszystkie detale dotyczące krwi i innych takich wariactw. Patrzy na niego ten gościu <laughs> z serwisu i mówi: Kiedy pan ostatnio wymieniał człowieka? Nie, to nie jest żart, to nie jest żart. Opowiadam jaką historię, jaką makabreskę ostatnio czytałem popieprzoną. I gość się dziwi.
Just need a moment to catch my breath.
O co chodzi? Jakiego znowu człowieka? Jak człowieka? Chyba się przesłyszałem. <laughs> Nie, nie, nie. A pan w serwisie zmywarek. A pan w serwisie zmywarek mówi: nie no, pan to chyba nie czytał żadnej instrukcji do zmywarki. Pan nie wie, jak działają zmywarki. To jest, no, częsty błąd, bo ludzie nie czytają. No to panie, ja panu zaraz przyniosę. No i bierze pierwszą lepszą instrukcję zmywarki, a tam napisane, jak byk. Po pierwsze, żeby raz na rok co najmniej oddać zmywarkę do serwisu, żeby zobaczyć, czy serwisanci sprawdzą wtedy stan człowieka w zmywarce, czy wszystko z nim w porządku. No a przy okazji raz na parę lat wymieniać człowieka, bo najedzony odpadami ze zmywarki, pozostałościami po jedzeniu na talerzu, no może urosnąć zbyt duży i wtedy zranić się po prostu na wiatraczku, który jest zamontowany na górnej części zmywarki. I gościu mówi, no popierdoliło pana, panie serwisancie, co to w ogóle za bzdury? I serwisant mówi, tak, to patrz. I otwiera tę zmywarkę i wypada z niej ciało. Martwy człowiek. Mówi, zabiłeś go. Zabił go pan. Bo pan nie serwisował zmywarki regularnie. I rzuca normalnie tym ciałem. Patrz pan, co zrobiłeś, zabiłeś go. Główny bohater no jest skonfundowany, aż bardziej zaszokowany niż przestraszony całą sytuacją. I mówi, a co pan za bzdury wygaduje? Kto by zmusił ludzi w ogóle do wchodzenia do zmywarki? Dlaczego ktokolwiek, jak to się miałoby wydarzyć? No i serwisant tłumaczy mu, że panie, pan nie rozumie. Ludzie sami się na to godzą, sami chcą wchodzić do zmywarek. A dlaczego? Dlaczego ktokolwiek miałby się na to godzić w takiej małej, ciasnej przestrzeni? I gościu mu tłumaczy, że dla cukierka.
Patrz pan. No tutaj przecież wsadza się cukierka, za którego pracują ci ludzie. Smakowitego. No i gość mówi, jakiego kurwa cukierka? Chodzi o kostkę do zmywania? No, jak zwał, tak zwał. Cukierka, my to mówimy. No i słuchaj pan. Raz, że masz cukierka, a dwa, jest gdzie się myć, jest gdzie się załatwić, dlatego czasem naczynia są brudne, jest gdzie mieszkać, nie ma kosztów utrzymania się, można zmywać sobie, jak ktoś lubi, i jeszcze masz cukierka każdego dnia. No i panie, co to za bzdura w ogóle? <laughs> Co to za bzdura? No gościu słyszy takie bzdury, wychodzi z tego serwisu, mówi, gość sobie jaja ze mnie robi, zostawia to w ogóle ciało na podłodze, jak gdyby nigdy nic. Wraca do samochodu i mówi, ja pierdolę, jeszcze korki! Taka sytuacja, a tu jeszcze korki. Tragedia. I dla odstresowania zagląda do tej takiej stacyjki w samochodzie. Dziękuję ci, Pedro. Czy ma tam może, nie wiem, fajki albo coś takiego. Patrzy, a tam jakieś cukierki są. Mówi, no dobra, no pewnie dzieci moje zostawiły. No i jedzie sobie, w ogóle wyjeżdżając z tego serwisu, patrzy, że tak wygląda za nim taki uśmiechnięty ten serwisant. Tak podejrzliwie, podejrzliwie aż to wygląda. No ale dobra, gość wracając do domu, zajada się tymi cukierkami. No pewnie dzieci zostawiły w samochodzie. Jakieś cukierki, ale bardzo smaczne. No widać, że nie bez powodu. Dzieciaki się teraz tak słodyczami zjadają, jak takie smaczne produkują obecnie. No i wraca do domu, mówi, faktycznie, zmywarki już nie potrzebujemy, bo gość mu się tak bardzo dobrze zmywa. I zmywając też sobie jeszcze wziął cukierki, wziął z samochodu. I ostatnimi czasy, bo mijają tygodnie, za każdym razem, gdy ktoś w domu, jaki może syn, może żona, chce pozmywać, on mówi, nie, ja to zrobię. Ostatnimi czasy aż wręcz samemu zaczął specjalnie brudzić kubki i talerze, żeby tylko miał więcej do zmywania. Tylko jest mały problem. Skończyły mu się cukierki. Nie mógł ich nigdzie ostatnio znaleźć, ale umówił się do serwisu zmywarek, bo może tam uda mu się nabyć trochę cukierków bezpośrednio od producenta. <laughs> To jest... Całe lore było tego, ale to było... Oszalałeś? Nie. Nie, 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 nie. To jest lore. To jest lore całe. Wkręciłem się. Mocne gówno. <laughs> Słuchajcie, no chciałem się podzielić, co słuchałem. Ej, dobra, tą samą historię opowiadałem Halimie dzisiaj na spacerze. I Halimie się bardzo podobało i powiedziała, że przypominało ją jej Junji Ito. Kiedyś taki content był w Gęsiej Skórce, to naprawdę ma vibe Gęsiej Skórki. Hexa stwierdził, tak dobra historia, że zostawię subskrypcję tieru trzeciego. Let's go. Dziękuję ci, Hexa, <laughs> bardzo mi miło, dziękuję ci ślicznie. Jaki dalej lore tego srania w zmywarce? Stary, no można się domyślić historycznie, że gość sam ostatecznie dążył do tego, żeby zamknąć go w zmywarce, ponieważ uzależnił się od cukierków. Popieprzone lore. W Poe powinno być takie lore. Ale strasznie mi się opowiadało, strasznie mi się podobało opowiadanie o zmywarce. Muszę znaleźć potem, czy ta pani nie napisała innych <laughs> opowiadań. Może właśnie ta historia o zmywarce to była alegoria do Poe i historii Elder Slayerów.